Witajcie. Dzisiaj usuwanie małej korozji po zimie na błotniku. Wstępne czyszczenie już jest, do gołej blachy wyszlifowane. Trochę korozji się pojawiło. Teraz może troszkę przejadę odrdzewiaczem. No i podkładzik. No i wyczyszczone. Podkładzik, malowanko, troszkę konserwacji będzie. Podkład epoksydowy. Nie jestem lakiernikiem, ale robię to dla siebie, żeby było. No i jest elegancko. Potem podkład zwykły. Ok, psiknięte podkładem i zabieram się do lakierowania. Po wyschnięciu przejadę teraz oryginalnym lakierkiem z pędzelka, żeby zamaskować te nierówności po, po taśmie. Może źle to robię, mnie się to, mnie to nie przeszkadza. Tak, tego nie widać. Przejadę jeszcze potem konserwacją tutaj. Mi odświeżone jest, wyczyszczone. Na pewno dużo ludzi powie, że tak się nie robi, że to, ale wolę mieć tak zrobione niż kupę rdzy na tym błotniku. Kupę rdzy na tym nadkolu. Także Wyschnie to, przejadę delikatnie sobie tym konserwacją. Zrobię taką warstewkę, żeby była i w kole nic nie widać. Mogłem to zrobić, po prostu obkleić ładnie rancik i do rancika domalować, ale i tak będę konserwacją jechał i mnie to nie przeszkadza. Elegancko. Nadkole zrobione. Teraz przejadę delikatnie konserwacją taką gumą i będzie. Ok. Guma jest. Przejadę taką gumą. Nie powinno już korodować. <laughs> Chociaż guma nałożona, konserwacyjna. Szli się, wygląda pędzelkiem, ale wygląda jakby wyschnie to i wyglądało jak pryśnięte. No i super. Z tego się nie strzela. Rdzy już nie ma. Wolę tak niż pół błotnika wyżartego. Nawet śladu nie ma. Ładnie jest zrobione. Ok, zabieram się za następne. A Was zapraszam do oglądania kolejnych filmików, które się pokażą. Trzymajcie się, wielkie dzięki za oglądanie. Na razie, hej.